I zróbmy sobie razem kolaż i dzisiaj robimy kolaż o tematyce lato. Kupiłam taki arkusz z takimi kartkami w kwiatki, także któryś wybiorę i to będzie podstawa. Dobra, wybrałam taki arkusz. Teraz oczywiście poszukam czegoś w supełkach. Dobra, znalazłam takich parę rzeczy i teraz będę szukała w moich naklejkach. Przykleiłam taki podłużny element i teraz tutaj na górę dam taką tasiemkę z kwiatki. Na pewno użyję tych dwóch naklejek i któreś z tych. Kolejne naklejki znalazłam. Myślałam, że mam mnóstwo naklejek takich letnich, a jednak nie. By the way, to mamy lato, ale tego lata nie widać. Pogoda w te wakacje to jest jakiś nieśmieszny żart. Nie mam jak wychodzić ze znajomymi. Jest ciągle brzydka pogoda. Hehe. Patrzcie, jak ucięłam. Ucięłam ten środek taki, bo mi się nie podobał. Jakby nakleję tego kraba. Muszę. Mózg mi mówi, że do innego kolażu tej naklejki już nie zużyję. <laughs> A ona jest zbyt piękna. Ale kolorowo, matko. Zaraz czopląsu dostanę. W ogóle ja mam mnóstwo pomysłów na różne kolaże, ale możecie wypisać swoje. Wtedy pokażę wasz komentarz na filmie. Jeżeli w tym filmiku nie będzie włączonych komentarzy, to możecie w poprzednim filmie jakimś mi napisać. Ja czytam wszystkie komentarze, także na pewno zobaczę. No i tak się prezentuje skończony kolaż. Jest bardzo kolorowy. Czy mi się podoba? Myślałam, że wyjdzie lepszy, ale nie ma też tragedii. Co tu wyleciało? Aha, z poprzedniego kolażu. <laughs> Nieważne.